Witam Was, moje drogie raki, na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na miesiąc lipiec dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie jest ogólne, więc nie musi z Wami wszystkimi rezonować. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji. I przechodzę do tej pierwszej karty. Karta główna na ten miesiąc lipiec to jest karta trzech kielichów. I jako główna energia z tej karty to są spotkania towarzyskie, czyli to życie towarzyskie nabierze jakby um, życia, ale też i takiego właśnie no, intensywności. Bardzo fajna karta dla osób, które odnoszą jakieś sukcesy, ale też mają coś do świętowania. No Wam na pewno nie zabraknie um, tego typu energii, um, nawet z racji tego, że tutaj dużo jeszcze z raczków będzie obchodziło urodzinki, więc e, e, łącząc to czytanie z życzeniami dla Was, aby tak właśnie Wam tutaj ten lipiec się pokazywał, czyli jakieś świętowania, spotkania, um, radości, dużo takiej przyjemności czerpania z życia, cieszenie się ogólnie życiem i, no i sukcesami, które odnosimy. Bardzo dużo jest takiego przepełnienia bycia osobą też taką, która się czuje bardzo dobrze w otoczeniu innych osób, czyli też nowo napotkane osoby, ale z takich negatywów ja bym ewentualnie tylko powiedziała tutaj, że może być tak, że jakby będzie ktoś z Was czuł się jakby nie jest jedyną opcją w życiu drugiej osoby. Tutaj mi bardziej chodzi chyba o takie układy damsko-męskie, więc mogłoby być tak, że ktoś tutaj um, jakby no, może się znajdować w takiej sytuacji, że... Ale to tylko jest dla takich problematycznych, powiedzmy, relacji. Wtedy ewentualnie tutaj patrzmy na tą energię. Ogólnie według mnie tutaj jak najbardziej zabawa, radość, po prostu radość z życia z, ogólnie. Także bardzo fajna, pozytywna karta. Teraz mamy, mam kartę pustelnika i ta karta ma Wam powiedzieć o przeszkodach na ten miesiąc lipiec. Um, karta, wiecie co, to jest karta osoby jako przeszkody, ja bym powiedziała osoby, która się czuje samotna, ale ta samotność jest często z wyboru niestety, dlatego że po, czy z wyboru, czy raczej może z potrzeby takiego troszeczkę poukładania sobie wielu tematów, bo pustelnik jest osobą, która poszukuje jakiejś prawdy, jakiejś odpowiedzi. E, ogólnie to jest ktoś, kto wie, czego chce w swoim życiu, ale jakby potrzebuje też tutaj znaleźć troszeczkę tego spokoju, dlatego żeby pozbierać myśli, żeby tutaj sens um, tego, um, tych najważniejszych priorytetów takich w naszym życiu, jakby chce tutaj um, pod swoim kątem tutaj bardzo, bardzo się jakby tak duchowo zastanowić, tak wczuć się jeszcze głębiej w siebie, nie tylko tak zewnętrznie, ale właśnie od tej strony duchowej jak naj, najbardziej. Więc bardzo fajna karta takiej mądrej osoby, ale jednak starającej się troszeczkę pozostać w izolacji ze swoich własnych powodów. Widocznie tak, tutaj też niektóre raki będą miały taką potrzebę um, jakby pobycia z samym, samym sobą, z samą sobą. Um, Mamy tutaj pannę pokazaną w tej karcie, więc może jako przeszkoda też się pokazać ten znak zodiaku i wtedy tutaj byście mieli z tą osobą ewentualnie jak, jakąś przeszkodę w tym miesiącu lipcu. Teraz karta, która przechodzi do przeszłości. Tu mamy kartę sześciu monet i tak krótko powiem o tej karcie, bo sama karta nie jest taką złą kartą, ale do przeszłości przechodzi przede wszystkim takie przyglądanie się swoim finansom, czyli takie ważenie ich troszeczkę, ile ich mamy, czy nam wystarczy. To jest też często w tej karcie szastanie pieniędzmi, ale tak dlatego nie, nawet niekoniecznie pod swoim kątem, tylko bardziej pod, pod kątem rozpieszczenia kogoś, czyli jakaś taka hojność ponad miarę, która może doprowadzić do tego, że niestety no, w pewnym momencie z tymi pieniędzmi może być troszeczkę krótko. Także tutaj mamy tego typu energię, ale najbardziej ja bym zwróciła uwagę na to, że taki moment, kiedy ktoś musi tutaj jakby pod kątem finansowej sytuacji troszeczkę, to jest waże, ważenie naszej sytuacji finansowej, tak się pokazuje w tej karcie. I um, więc jakby zwracać uwagę na wydatki, aby tutaj um, może być też ewentualnie, a nie wiem, spłata jakichś długów, też może tu jakieś długi powiedzmy mogą odejść powiedzmy w, w, do tej przeszłości, ale też może jakaś zależność od drugiej osoby pod kątem finansowym, więc jakby tej energii już tutaj nie będzie w tym przynajmniej miesiącu lipcu. Teraz głowa waszego czytania, czyli wasze myśli, nad czym się będą skupiały przede wszystkim. I tutaj mamy kartę kapłanki, fajna karta. Ogólnie to jest takie bardzo wgląd w naszą podświadomość. To jest bardzo dużo mądrości w tej karcie. Tu jest kobieta pokazana. Kobieta, która potrafi nam doradzać, kobieta, która często się pokazuje jako taka jakby wskazujący ktoś kieru- odpowiedni kierunek, taki dobry kierunek, którego się trzeba by było trzymać. Więc jeśli potrzebujecie się kogoś poradzić, a macie kobietę, to jest też wasz znak zodiaku, więc tutaj jakby sami się będziecie odnajdywali w tej karcie.
Dużo mądrości, dużo takiego chęci poznania odpowiedzi na jakąś sprawę, w jakiejś sprawie, na jakiś temat. Może dotyczyć kobiety oczywiście, ale też tutaj się właśnie ta kobieta w, jakby w, w ukryciu troszeczkę w takim pokazuje, w tej karcie akurat, bo kapłanka jest w ogóle fajną taką energią, pozytywną bardzo, ale jednak taką bardzo też tajemniczą, więc jeśli by było tutaj powiedzmy pod kątem miłości, no to mamy na pewno pokazaną kobietę, która jest jakby taka bardzo kusząca i to i robiąca wrażenie na wielu, wielu mężczyznach, także mądrość ogólnie, doszukiwanie się jakiejś prawdy, jakieś, jakiegoś rozwiązania, czasami troszeczkę grzebanie głębiej niż do tej pory, czyli doszukiwanie się jakichś informacji, które są niezbędne do, do jakiegoś celu, bo tutaj już każdy z Was będzie wiedział więcej, o co konkretnie chodzi, ale mm, ja bym bardziej tutaj patrzyła właśnie pod kątem rozgryzania jakiejś, um, jakiejś tajemnicy nawet wręcz. I wiecie co, tutaj, um, ponieważ wy macie tak w przeszkodach tego pustelnika i on też tutaj jakby poszukuje jakiejś prawdy, czy jakiejś odpowiedzi, czy jakiegoś rozwiązania i tutaj w tej głowie też wy macie, więc to jest wasza przeszkoda, a to jest to, co wy będziecie robić, więc ta głowa jednak będzie wasza cały czas tutaj nad czymś pracowała w tym miesiącu lipcu. I teraz podstawa tego czytania na lipiec to jest siedem monet. To karta taka, kiedy my czekamy, cierpliwie czekamy na rozwój. I tutaj już każdy z Was też musi jakby sobie dopowiedzieć, czy to jest rozwój jakiejś relacji, czy to jest rozwój jakiejś, jakiegoś przedsięwzięcia, które już zaczęliśmy, czy robimy od jakiegoś czasu. Ktoś, kto czeka na efekty, ktoś, kto się zastanawia, czy to ma jeszcze sens, więc tutaj jest dużo takich różnych energii w tej karcie, ale przede wszystkim tu jest jakaś cierpliwość, tu jest jakieś oczekiwanie i, um, i jakby też moment, kiedy my już więcej e, nie możemy zrobić, czyli tak jakby te podstawy wszystkie są już zrobione, wszystko jest jakby do końca e, dokonane, a teraz tylko właściwie czekać tylko na te plony. W tej karcie niestety ta cierpliwość jest bardzo istotna, bo aby to się wszystko rozwinęło, abyśmy my zaczęli z tego jakby czerpać benefity, czy odcinać już te bonusy tej naszej ciężkiej pracy, czy tego, nie wiem, wszystko jedno, co to było, żeby tutaj się to zaczęło rozwijać i ruszyło się, to jednak ten czas tutaj niezbędny do rozwoju tego jest bardzo, bardzo Wam potrzebny, więc no fajna energia. Um, Bardzo dużo nadziei tutaj, że się coś w końcu zacznie rozwijać, więc dobra, dobra energia. Um, praca nad cierpliwością tutaj jest ważna. I teraz to, co w najbliższej przyszłości, znowu macie swój znak zodiaku, bo tutaj mamy rydwan. I jako najbliższa przyszłość się pokazuje dla Was, moi drodzy, ruszenie z miejsca. To są bardzo szybkie decyzje, bardzo szybkie działanie, podjęcie inicjatywy, ruszenie do przodu. No, ba- coś bardzo dynamicznego tu się zaczyna dziać, więc, ale też przede wszystkim przez to, że się Wy tutaj pokazujecie, więc to może być tak, że Wy tutaj bierzecie kontrolę nad jakimiś tematami sami, ok? Wy sami zaczynacie działać. Bardzo um, konkretne ruszenie w kierunku jakiegoś, jakiejś sprawy, jakiegoś tematu, który chcecie zdobyć, osiągnąć. Czyli tutaj jest dużo rzeczy. Um, Wszystko jedno, czy to dotyczy miłości, czy to dotyczy pasji, pracy, szkoły, nauki, nie wiem, um, zakupów, jakichś inwestycji, wszystko jedno czego. Tutaj jest bardzo intensywne ruszenie z czymś i, um, i taki um, tutaj jest tak, tego typu świadomość, że wy wiecie, że nadszedł czas, że trzeba już um, z czymś ruszyć. Także bardzo... Um, no to są podróże oczywiście też jak najbardziej, um, no bo teraz tak pomyślałam, jeszcze są podróże, są odwiedziny, um, no dużo takiej fajnej, też pozytywnej energii jak najbardziej, e, jeśli chodzi o kartę Rydwanu. Takie przede wszystkim ja kontroluję, ja tutaj jestem tą osobą, która rządzi, sprawuje coś i jedzie tylko i wyłącznie w tym kierunku, w którym ja chcę jechać. Także tutaj nie ma, że ktoś was do tego zmusza, wy tu sami jesteście tym swoim szefem, że tak powiem. A teraz lęki i obawy. Wy tutaj macie jakiegoś mężczyznę pokazanego, ponieważ mamy um, cesarza i cesarz to jest bardzo e, osoba, która jest, um, jakby to powiedzieć, stanowcza może w ten sposób. Ktoś bardzo stanowczy, ktoś, kto nie um, jakby ulega, ale to też jest um, jakby mąż, nie wiem, ojciec, osoba taka bardzo rodzinna i tylko ta rodzina ma wpływ tutaj na decyzję tego cesarza. A ja bym powiedziała, że może być tak, że tutaj od Was, bez względu na to, w jakim wieku jesteście, pokazuje się mężczyzna, jakiś lider w Waszym otoczeniu, który jakby będzie z jakiegoś powodu troszeczkę Was No będziecie się obawiać po prostu jakiejś decyzji, bo tutaj są decyzje często właśnie u cesarza, czyli on jest tutaj taką tą główną zarządzającą osobą, od której bardzo dużo zależy, więc tutaj, ale też jest doradca często dla nas, czy może być osoba, która w jakiejś dziedzinie ma bardzo dużą wiedzę i po prostu no może być to, nie wiem, nawet lekarz, powiedzmy, ja tak przykładowo oczywiście mówię, ale tutaj możliwe, że te lęki, obawy są właśnie z kimś takim powiązane, czyli z osobą, która wykonuje jakiś konkretny zawód, ale taki, no, od którego, od której dużo zależy, tak, od decyzji, którą ta, ta osoba tutaj nam przedstawi. Także tutaj baran nam się też pokazuje, więc możliwe, że, że tutaj chodzi też o barana. No ale jest dużo takiej mądrości, dużo takiego bycia kimś lojalnym, więc no, jakby na to nie patrzeć, jest tutaj jakiś mężczyzna i z nim przede wszystkim tutaj będzie coś was jakby no, nie, nie pozwalało wam tutaj jakby zapomnieć o tym, że, że ta osoba jest i od niej w jakimś stopniu tutaj coś będzie zależało, czy pójdzie do przodu, czy, czy zostanie w takim bez rozwoju i tak dalej. W sensie, że jakby nie ruszy z miejsca, tak? Wszystko zależy od jakiegoś mężczyzny. Teraz to, jak Was postrzega Wasze otoczenie, tutaj w tym wyłącznie miesiącu lipcu oczywiście, to jest karta dziesięciu kielichów, bardzo fajna karta. Osoby, która jest rodzinna, osoba, która jest bardzo jakby skoncentrowana na szczęściu, na uzyskaniu satysfakcji, osoba, która jest bardzo życzliwa, ktoś, kto się lubi dzielić, nie tylko jakby materialnymi tematami, ale też i tymi właśnie radościami, które posiada, czyli tą satysfakcją z czegoś, którą ta osoba osiągnęła. Bardzo dobra karta, ktoś, kto przede wszystkim tutaj ma tą wartość rodziny na pierwszym miejscu i tutaj jest ktoś bardzo też jakby dążący do tego, aby, aby tutaj wszyscy w, w, w jego otoczeniu, w jej otoczeniu jakby się czuli jak u siebie w domu, jak jakby w towarzystwie osoby, która jest tak emocjonalnie blisko i dająca nam takie poczucie spokoju, stabilności, radości. Jakaś tak, taka osoba bardzo wspierająca tutaj się pokazuje i No, dobra, fajna, szczęśliwa jakby osoba. Teraz macie dwie karty rezultatu. Pierwsza karta ma Wam powiedzieć, co Wam pomoże, druga karta to, co Wam wyniknie tutaj w tym lipcu. No i to, co Wam e, pomoże, tutaj mamy rycerza mieczy i wiecie co? No, rycerz mieczy, on jest bardzo taki impulsywny. To jest akurat e, jego mm, czasami wada. W większości momentów to jest wada, dlatego że on pod, pod wpływem impulsu potrafi po prostu pół miasta postawić na nogi, tylko dlatego, że on czegoś potrzebuje, coś chce osiągnąć i, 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 i tak jak się mówi w tym powiedzeniu, czy jesteś, czy oni są na mnie gotowi, czy nie, ja i tak po to pójdę. Więc jakby nie wszystko może być jeszcze gotowe, żeby tutaj to zdobyć, ale to działanie, ta, te ambicje, które się tu pokazują w tej karcie, one tak po prostu są tak silne, że um, rycerz mieczy często idzie takimi ścieżkami, których jeszcze nikt nie poznał, żeby osiągnąć cel, czyli takie jakby przecieranie własnej drogi, własnej ścieżki po to, aby osiągnąć właśnie cel, nie podpieranie się nikim, liczenie na siebie. Bardzo szybka karta takiego no, szybkiego działania, ale często właśnie takie zbyt agresywne tutaj się to działanie pokazuje, więc może tak być, że no, zdobędziecie to, co możecie, ale po drodze możecie tu u, jakby, no, nie wiem, czy urazić, ale może tak być, że no, trochę tych konfliktów się też pokaże po drodze i um, no i jakby tutaj może to nie jest do końca wskazane, żeby aż tak agresywnie tutaj działać, no ale to już wy będziecie wiedzieli, co do danej sytuacji najbardziej będzie pasować, czy właśnie takie pójście bardzo szybkie, jak to się mówi, po trupach do celu, tak przenośnie oczywiście, bo wiadomo, że chodzi o to, jak my dużo wysiłków to włożymy, żeby to osiągnąć, no bo może na przykład to być ostatnia szansa na to, tak, więc tutaj no już, tak jak mówię, pozostawiam to do Was i do Waszych sytuacji, co, o co będziecie tutaj tak walczyć. Przede wszystkim no o siebie, ale, ale co konkretnie dla siebie chcecie tutaj wywalczyć i z czym musicie się tutaj uporać. Teraz karta, to co Wam wyniknie, macie trzy monety. Fajna karta, dlatego że tutaj mamy um, współpracę przede wszystkim, nawiązanie współpracy, jakiś wspólny cel do osiągnięcia. Nowa praca, tu się pokazuje często jakby takie działanie w grupie, czyli ta komunikacja bardzo tu się pokazuje, osiąganie sukcesu, to jest bardzo stabilna karta, więc jedna z najlepszych, jeśli chodzi o karty, o monety ogólnie. No, ważne jest, abyście tutaj, moi drodzy, wszystko robili jakby tak w kolejności, dlatego że te trzy monety do tego namawiają, żeby tutaj no, niczego nie robić na skróty, tylko jakby każdy etap tego Przy czym będziecie musieli tutaj współpracować z kimś przede wszystkim, jakby to wszystko było tak po kolei z detalami opracowane i wtedy um, jest duża szansa na to, że no, osiągniecie niesamowity sukces. Często jest tutaj w tej karcie pokazane, że ktoś jest jakby osobą mm, pracującą dla siebie, czyli dla własnego biznesu. Bardzo no, pozytywnie się pokazuje tutaj właśnie ten finansowy status, bardzo jest pokazany pozytywnie, więc dobra karta. Często się tu szkoły pokazują jakieś, powiedzmy, momenty, kiedy się czegoś musimy uczyć, ale też ważne jest, że w tym, tu, tu jest dob-, jakby powiedzieć, takie dobre otoczenie, w którym się dobrze czujemy i możemy się rozwijać, a nie bojkotujemy każdy swojego zajęcia, tylko jest raczej właśnie współpraca, bo każdy wie, że tutaj jest ten wspólny cel jest, cel jest bardzo ważny, bardzo istotny, więc bardzo fajna, fajna ta energia tu się Wam pokazuje w tym miesiącu. Taka, muszę powiedzieć, że lekka, ale, ale taka, która Wam też tutaj sprawi dużo, dużo przyjemności. Myślę, że taki dosyć pozytywny ten miesiąc będzie dla Was. Um, dodatkowa karta, cztery miecze. Wiecie co, no zwolnienie, zwolnione tempo, nie spieszyć się z decyzjami, z podejmowaniem decyzji. Um, odpocznijcie trochę, tak jak ta karta tutaj Was namawia. Um, tu, bo tu się pokazuje brak snu, często pokazuje się taki moment, kiedy jest jakieś osłabienie, zbyt, zbyt duże może wysi- zbyt duży wysiłek był w ostatnim czasie tutaj pokazywany, więc takie troszeczkę zwolnione tempo, niespieszenie się, odsypianie, ale ważne, żebyście wy tutaj sprawdzili też jakby pod kątem właśnie um, zdrowia, ja bym tak powiedziała, um, żebyście sprawdzili tutaj, czy wszystko gra, czy tu wszystko jest na miejscu, tak jak powinno być, bo to jest karta zmęczenia troszeczkę, więc może być tak, że z jakiegoś powodu to zmęczenie będzie innego rodzaju niż um, do tej pory, więc jakby nie można tego bagatelizować, tylko sprawdzić, a przynajmniej um, no, dać sobie dużą dawkę tutaj snu i, i odpoczynku. Także tyle mam dla Was, moi drodzy. Życzę Wam udanego lipca. Bardzo fajny ten lipiec. Oby Wam się tu wszystko ładnie potoczyło, byście osiągnęli to, do czego dążycie. I wszystkiego dobrego jeszcze raz z okazji urodzinek. Także trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.